Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam Państwa w kolejnym odcinku mojego notatnika. Od zawsze poza twardą dietetyką medyczną opartą na badaniach klinicznych interesuje mnie również psychologia żywienia i pozażywieniowe aspekty wpływające na dietę i nasze zdrowie. Zwłaszcza takie czynniki, na które mamy wpływ i najlepiej, żeby było za przysłowiowe darmo. Dziś o jednym z nich. Dużo mówiłam w poprzednich audycjach o wpływie stresu na dietę i na parametry krwi. I dziś powiem o nerwie błędnym, który łączy nasze jelita z ośrodkowym układem nerwowym. Optymalna praca nerwu błędnego jest konieczna do tego, aby dobrze funkcjonować na co dzień. Należy pamiętać, że cokolwiek złego wydarzy się w naszych jelitach, to na pewno da nam znać w postaci obniżonego nastroju albo w postaci innych problemów neurologicznych. I odwrotnie. Zły stan naszego mózgu i zły stan emocjonalny będą prowadzić do złej pracy jelit, do dysbiozy jelitowej, rozszczelnienia jelita, co da nam nieprzyjemne objawy. Główne funkcje nerwu błędnego, ważne z punktu widzenia diety, to regulacja skurczy mięśni gładkich jelit, więc bezpośredni wpływ na trawienie. Nerw błędny stymuluje uwalnianie enzymów trzustkowych, soków żołądkowych czy żółci. Stymulacja nerwu błędnego powoduje zwiększenie ilości serotoniny i dopaminy, co będzie miało wpływ na nasze wybory żywieniowe i ogólne samopoczucie i szczęście. Co szkodzi naszym nerwom? Przede wszystkim stres, ale druga rzecz, ta dietetyczna, to nadmiar cukru w diecie. Nadmiar glukozy we krwi prowadzi do glikacji, która uszkadza komórki nerwowe. Najnowsze badania pokazują, że również ciągła stymulacja ze strony insuliny niekorzystnie wpływa na pracę nerwu błędnego, więc zaburzenia metaboliczne będą kluczowym czynnikiem mogącym prowadzić do dysfunkcji tego nerwu, a w konsekwencji pracy układu trawiennego. Jakie są objawy złego funkcjonowania nerwu błędnego? Właśnie problemy trawienne, zaparcia, biegunki, wzdęcia po posiłkach, ale i zła tolerancja tłuszczu, białek i węglowodanów, co może prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych jelit. A co może zastymulować nasz nerw błędny? Przede wszystkim to, co za darmo. Ekspozycja na ciepło, zimno, można morsować, chodzić do sauny, wychodzić po prostu na słońce. Można też śpiewać, uprawiać jogę, medytować, po prostu głęboko oddychać. A tak bliżej żywienia? Wspomagające będą przede wszystkim probiotyki z grupy Lactobacillus rhamnosus i boulardii, posty, ale nie głodówki, tylko utrzymywanie należnej puli kalorycznej i odległości między posiłkami, niezbędne nienasycone kwasy tłuszczowe, w szczególności kwasy omega-3 oraz minerały jak choćby cynk, witaminy z grupy B i witamina D oraz koniecznie błonnik pokarmowy. Ciekawostką jest, że liczne badania potwierdzają, że stymulacja nerwu błędnego może być też pomocna przy leczeniu stanów zapalnych jelit, w depresji, stanów lękowych, PTSD czy IBS. Po raz kolejny mam nadzieję, że pokazałam Państwu, że zmiana stylu życia w połączeniu z dietą gwarantuje nam siły witalne i dobry nastrój każdego dnia.